I wszystko będzie nowe. Mówi dziś w Apokalipsie do nas święty Jan Apostoł. A serce często tak tęskni, tak tęskni do tych lat minionych, gdy było się dzieckiem, a serce tak tęskni do tego, co było, do ludzi, którzy może już nas wyprzedzili w wędrówce ku wieczności. Serce tak tęskni za tymi miłościami, które były, a które tak chętnie serce wspomina. Czy to grzech tęsknić za tym, co było i nie wybiegać do tego, co nowe, w przyszłość? Nie, to nie grzech, bo serce często wspomina to, co było dla niego dobre, te chwile pełne miłości, spokoju i radości. Pomimo że lata płyną, często gości się w domu rodzinnym i choć może wszystko tam zmienione, to w sercu dalej te same ściany, obrazy, ci sami ludzie. Serce biegnie w przeszłość do tych, których kochało i którzy dawali miłość. I choć może ich zabrakło, to serce lubi powracać, by jeszcze choć na chwilę wtulić się w tych, którzy tyle ciepła, tyle miłości dawali. Ale dziś Jan mówi, że wszystko będzie nowe. Jak się więc poznamy, gdy wszystko się zakończy? Czy się rozpoznamy? I po czym się poznamy? Poznamy się po tym, co mówi do nas dziś Jezus w świętej Ewangelii. Poznamy się w miłości i poznamy się po miłości. Jak dzieci naiwnie. Gdy pytamy i myślimy o niebie, wzrok nas biegnie w chmury. Lecz nad nami nigdy nieba nie było i nigdy nad nami nieba nie będzie. Bo niebo jest tam, gdzie jest miłość. A gdzie jest najwięcej tej miłości? Oto w sercu Boga.
Gdzie więc będziemy, gdy będziemy w niebie? Będziemy w Jego sercu, wewnątrz Jego miłości. Dlatego niektórzy już tu na ziemi już doświadczają i nierzadko przez chwilę mogą posmakować tej nowości, jakiej zapowiada nam dzisiaj święty Jan Apostoł, tej nowości miłości, której tu jeszcze w pełni zrozumieć nie możemy, a za którą, choć niepoznaną, serce tak bardzo tęskni, do której każdego dnia wybiega. Gdyby dziś Judasz nie wyszedł tak wcześnie z ostatniej wieczerzy, może by usłyszał i te słowa. Te słowa, które Jezus kieruje do swoich uczniów. Przestrzegał ich o zdradzie, przestrzegał ich o tym, że On sam zostanie wzgardzony, odepchnięty i że oni, będąc Mu wiernymi, także wiarę stracą, nawet i życie. Wyszedł za szybko, bo nie chciał stracić ani swego życia, ani swoich pieniędzy, ani swoich lewych interesów, jakie miał przy Jezusie. I nie usłyszał, że ci, którzy pójdą prawdziwą drogą Chrystusa, niczego i nikogo, ani Jego samego nie stracą. Dziś Jezus, mówiąc o przykazaniu miłości, mówi nam wcześniej: nie będziecie mnie widzieć, tak jak i Żydom powiedziałem, ale rozpoznamy Go. W czym? Rozpoznamy Go w miłości i odnajdziemy Go w miłości Jego uczniów, w tej matce, która z miłości i z poświęcenia da nowe życie światu, która przyjmie tego człowieka, do którego świat odwróci swoją twarz, chorego, kalekiego, naznaczonego cierpieniem. Ona z miłości, która przyjmuje tego, który dla świata jest niczym, zlepkiem komórek, w jej miłości odnajdziemy Chrystusa.
Odnajdziemy Chrystusa i w miłości tego Ojca, który z poświęceniem każdego dnia, z pokorą i z cichością będzie podejmował trud pracy, nierzadko nad siły, nierzadko za najmniejsze wynagrodzenie, aby rodzinie niczego nie brakło. Tak, w Jego miłości odnajdziemy naszego Chrystusa. Odnajdziemy Go i w tych kapłanach, zakonnicach i misjonarzach, którzy rezygnując ze swojego życia, służą innym, choć nierzadko za swoją służbę otrzymują znieważenie i pogardę. Tak, odnajdziemy Go w ich miłości. Odnajdziemy Chrystusa w miłości każdego człowieka, którego miłość będzie taka, jak miłość Chrystusa, a miłość Jego jest miłością ofiarną. Oto w środku nocy, gdy świętej Marii Małgorzacie Alacoque zjawia się Jezus, gdy ciemność wypełnia mury klasztoru i celi, gdzie przebywała, przychodzi Chrystus z pochodnią. Jakże niezwykła to pochodnia, bo oto płonie Jego serce, płonie miłością i wyciąga do niej swoje serce. I tu świat ma rację, że to serce nic nie znaczy, że to nic nie warte serce, bo nie najpiękniejsze, ale poharatane ludzkimi grzechami, naznaczone cierpieniem, skrwawione, rozdarte. Ale taka jest cena miłości, którą mierzy się w ofiarności. Dał swoją miłość. Pokazał wtedy swoje serce, bo wiedział, że nadchodzą dni i godziny, kolejne wojny, gdy człowiek dla człowieka stanie się zwierzęciem, gdy naród naród będzie pożerał, gdy człowieka na mydło przerobią.
Pokazał drogę. Pokazał drogę pełną miłości. Ale nie ma tam miłości, gdzie nie ma ofiarności. A zapłatą za ofiarność pozostaje zawsze miłość. Judasz usłyszał tylko to, co może stracić. Wyszedł za szybko, by zrozumieć i pojąć, co zyskać może. I powie nam świat, że jesteśmy głupi i będzie miał rację, bo idąc za Chrystusem i być Jego uczniem, to każdego dnia stawać się ofiarą. Nie ofiarą losu, ale ofiarą miłości. I powiedzą nam, co warta ta wasza droga. Kościół wam tylko z portfela pieniądze wyciągnie. I powiedzą, i wolność wam zabiorą. To nakażą, tamtego zaś zakażą. I mądrość wam odbiorą, bo dziś, by wierzyć, to trzeba być ciemnogrodem. Czy warto iść za takim Bogiem? Czy warto tak żyć i stawać się ofiarą miłości? Tu nie ma prostej odpowiedzi. Tu odpowiedź powinna zrodzić się w sercu każdego człowieka. Zapewne nam dodadzą: i co z tego waszego życia, z waszego trudu, z waszej ofiary, z waszej małżeńskiej wierności, z waszej ofiarności? Co z tego? Jak się może na końcu okaże, że Boga nie ma? Co z tego? Nie wiem. Ale nawet gdyby Boga nie było, czy nie jest pięknie żyć dla samej miłości? Amen.